Nie wchodź w kadr na razie, spokojnie. Czołem Państwu. O wszystko się trzeba troszczyć. No jak się troszczymy o krowy, to oczywiście coś dają w tym wypadku, w tym wypadku mleko. Natomiast kochani, Polska jest takim państwem niesamowitej troski o gospodarstwa rodzinne. I w żadnym państwie europejskim nie ubywa tyle gospodarstw rodzinnych, co w Polsce. Oni oczywiście, Niemcy, Francuzi, popełnili błędy, więc załatwili swoje gospodarstwa rodzinne znacznie wcześniej, dwadzieścia lat temu. Dzisiaj płaczą. Co to znaczy gospodarstwo rodzinne? To znaczy, tak jest zagospodarowana powierzchnia danego państwa, jego obszar i tak służy całemu społeczeństwu, całemu państwu pod względem też bezpieczeństwa żywności, konsumentom, ale też zagospodaruje ten obszar, że to jest powiedzmy zgodne, zgodne z takim interesem państwa, interesem środowiska, interesem rolniczym i nie wchodzą, odejdź naprawdę, i nie wchodzą duże, nie wchodzą duże korporacje. <laughs> Rano dostała jeść, ale dalej jakieś ma problemy, no nie? I nie wchodzą duże korporacje, które, kochani, kochani, niszczą nam tą strukturę rolną. Jak w Polsce troszczymy się o nasze, o nasze rolnictwo, nasze państwo? To znaczy nasze państwo, a szczególnie o te gospodarstwa rodzinne. Kochani, jeszcze kolejny raz powtórzę. Gdy moi koledzy, Niemcy, Francuzi, od kilkunastu lat, dwa tysiące ósmego roku, mieli kredyty po jeden procent, zero przecinek pięć procent, ja miałem dwanaście, piętnaście procent nawet, dziesięć, siedem, to jest taka jakaś norma, plus jeszcze różne nawiązki, bo to jest taki lichwiarski kraj, lichwiarska polityka rolna. Oczywiście zaraz później powiem o tych różnych radach, które to niby nam rolnikom mają, mają pomagać, no ale jak widać, jak widać w dalszym ciągu będzie szło tylko w kierunku dalszej degradacji rolnictwa. I teraz, czy można, czy można coś zrobić? Na czym tak naprawdę, bo wszyscy właśnie troszczą się o te gospodarstwa rodzinne, jakieś mają programy i tak dalej, rady powołują. Czy można coś robić? Tak. Dzisiaj najpilniejszą rzeczą to jest polityka kredytowa państwa, czyli normalny kredyt na kilkanaście, dwadzieścia, trzydzieści lat, oprocentowany zero przecinek pięć procent, karencje dwa, trzy, cztery lata. Proszę Państwa, rozwiązujemy znakomitą większość tematów w rolnictwie. Dlaczego ten tak zwany koronawirus można dzisiaj do tego, zresztą nawet instytucje unijne podpowiadają wykorzystać, między innymi fundusz właśnie odbudowy. To jest, ja nie słyszę od nikogo praktycznie z tych formacji, które dzisiaj są w Sejmie Rzeczpospolitej, żeby rozumiały to. Bo to, że będą chlapać jezorem, to jeszcze nic nie znaczy. To trzeba wiedzieć, rozumieć. W tych radach jeszcze też nie widziałem kogoś normalnego, który by wiedział, o co leci w rolnictwie.
I kochani, wykorzystując właśnie między innymi tą sytuację, takiej powiedzmy trochę normalności lub nagięcia w ramach Komisji Europejskiej, że się tak zwanie nie przywali, dokładnie można tą politykę kredytową wprowadzić. To jest ładnie przeze mnie opracowane w Narodowej Polityce Rolnej, w Służbie Suwerenności Żywnościowej. Zapraszam wszystkich. Lata czeka na normalnych, normalnych polityków, ale żeby normalni politycy, państwo musicie ich wybrać. I co jest jeszcze istotne przy tej polityce kredytowej? Kochani, jest to istotne, że bezwarunkowo musi powstać w naszym narodowym którymś banku, gdzie ma narodowy kapitał teraz do operatora, e, narodowy nasz kapitał musi powstać pion rolny banku. On jest w stanie obsłużyć. To są świetne, słuchajcie, to jest potężna sprawa gospodarcza załatwienia w rolnictwie, ale z drugiej strony też trzeba sobie powiedzieć, że to jest dobry zarobek z punktu widzenia, z punktu widzenia banków, bo tą różnicę w oprocentowaniu, no wiadomo, że to jest różnica, którą trzeba będzie z naszego budżetu Skarbu Państwa dopłacać, więc trudno, żeby to przerabiali, przerabiali znów ci i wywozili worami nasze, nasze środki. I teraz szybciutko lecę. Trzy przykłady podam Państwu. Pierwszy przykład to leasing po polsku. W każdym państwie światowym, europejskim jest leasing, także w Brazylii. No ale jest leasing po polsku, to tylko u nas się zdarza, więc tutaj sobie pomoc naukową wezmę. Mam taki tytuł wykonawczy jednego, tytuł wykonawczy jednego z rolników. Tego nie trzeba brać z ziemi, po co? Tytuł wykonawczy jednego z rolników i kupił rolnik kombajn. Dobry kombajn za jakieś prawie dziewięćset tysięcy. Spłacił już dzisiaj w granicach pięciuset chyba dziesięciu, pięciuset dwudziestu tysięcy. No i wiadomo, że jak polski rolnik wziął w leasingu, a tam gdybyśmy tak to policzyli, to jest na pewno około kilkunastu procent, no tam niby zero i tak dalej, wszystko to ładna ściema. I, i kochani, i co mu przyszło? No oczywiście nie obsługuje, bo rzeczą naturalną się nie da obsłużyć w takiej polityce kredytowej. Oczywiście nie ma tu winy rolnika. Jeszcze raz ja mówię, tu nie ma winy rolnika. Jest wina państwa, która wepchała w taką lichwę. I teraz przychodzi właśnie z tego. Więc tak, zdyskontowane przyszłe raty i tak dalej, stopa i wychodzi, że jeszcze niecałe dziewięćset tysięcy kombajn, pięćset ileś zapłacił i jeszcze pięćset trzydzieści trzeba. No, pal licho, już i tak niezły zarobek. Ale kary jest ciekawa pozycja za bezumowne korzystanie z przedmiotu leasingu. To jest kombajn. Nie przypominam, od dwudziestego grudnia dziewiętnastego roku do jedenastego sierpnia dwudziestego roku, czyli od sierpnia jeszcze na pewno naliczą, wyszło dwieście trzydzieści jeden dni, to się zgadza, więc liczą sobie po trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt siedem złotych za jeden dzień tego bezumownego, bo tym kombajnem, zobaczcie, kroił styczeń, luty, kombajnował ciągle, robił. To mu wyszło, kochani, osiemset pięćdziesiąt jeden, łącznie te pięćset, które się domagają, więc milion czterysta trzy tysiące jeszcze ma dopłacić. Przypominam, kombajn kosztował niecałe dziewięćset tysięcy. Chłop zapłacił pięćset dziesięć, biedaczyna, <laughs> pięćset dwadzieścia, walił te głupawe pieniądze. I jeszcze mu milion czterysta trzeba zapłacić. Proszę Państwa, to jest to, co nam zgotowali politycy, taki los i tak właśnie dbają o gospodarstwa rodzinne. To jest właśnie taki los zgotowany przez ludzi, którzy nie mają zielonego pojęcia, jak wygląda gospodarka rynkowa rolna w Europie i w świecie i na czym polega konkurencyjność. No właśnie w pierwszej kolejności. Drugi przykład. Rolnik tu niedaleko, prawie dwieście krów. No wiadomo, kredyt gdzieś na poziomie około czterech milionów. Pomoc tam by była normalna. Oczywiście wiadomo, w jakich, w jakich cenach, w jakich cenach wziął, w jakich cenach kredytował się. I wyobraźcie sobie Państwo, że gdyby tam normalnej pomocy było, to znaczy w pierwszej kolejności, gdyby normalna polityka kredytowa, nigdy by tych kłopotów nie było. No ale już skoro się stały, to w granicach półtora, dwóch milionów świetnie gospodarstwo dalej produkuje, jest wyprowadzone, a tak zero bankructwo. Rolnik teraz potrzebuje niecałe sto tysięcy, to jest sprzed dwóch miesięcy sytuacja i panienka. Sprzed dwóch miesięcy sytuacja niecałe sto tysięcy potrzebuje na dofinansowanie do, do któregoś z projektów e, tych unijnych. Wiecie co, jaka jest oferta? No, prowizja to już nie powiem, <laughs> chyba gdzieś dwa procent, ale oferta na poziomie dziesięć do jedenastu procent kredytu. Takiej tak zwanej pomostówki. I oni dzisiaj, jeszcze raz powtarzam, wszystko jest możliwe od ręki zrobić. Tylko trzeba wiedzieć, na czym polegają prawdziwe problemy rolnictwa. I może jeszcze jedno zdanie do tego. Tak okupant za drugiej wojny światowej nie grabił rolnictwa państwa, jak grabią dzisiaj kolejne, a szczególnie ten ostatnio taki najbardziej bałwochwalczy pisowski rząd. Tak nie grabił. Oczywiście z ostatnim ministrem Ardanowskim, przypominam. Fundusz Restrukturyzacji, ta ustawa, która miała <laughs> wejść, nie weszła, dobrze nie weszła, to jest zero i dziadostwo. Fundusz Restrukturyzacji w normalnym państwie dwa miesiące jest czas na powołanie. To jest fantastyczny fundusz, którym gwarantuje też państwo i ratujemy te gospodarstwa towarowe, rodzinne, które nam zostały, a nie korporacje. Powtarzam, nie korporacje, bo one do niczego nie doprowadzą. I to nie jest interes rolników, ale w szczególności konsumentów. I lecimy z tych wydarzeń. Powołanie Rady. No Rada, Rada Ardanowskiego przy prezydencie, może tak to powiem, no nie? Czy tak zwana Rada Prezydencka. Ardanowski sobie powołał Radę do Spraw Rolnictwa Obszarów Wiejskich przy prezydencie Dudzie.
Dlaczego Ardanowski? Bo towarzystwo, które się, zielonego pojęcia, które tam się znalazło, no nie, zresztą tak jak sam, który szefem został, przewodniczącym, i tam naściemniali, naściemniali, że jakaś tam dalsza kontynuacja i tak dalej. Nie wiem, czy kontynuacja, bo zarówno prezydent, jak i Ardanowski odpowiadają za takie, a nie inne budżety. Przypominam, jak świętej pamięci prezydent Lech Kaczyński był budżet na rolnictwo w tym dziale, gdzie jest faktycznie, no to jest nieporównywalne. dwa tysiące siódmy, siódmy, szósty rok, to jest w granicach szesnastu miliardów. Dzisiaj to jest, powtarzam, dwa światy nieporównywalne. Jakaż więc pytanie, kontynuacja? Czego? Czego? Chyba tej dziadowskiej polityki, którą reprezentował pan Ardanowski. I teraz y, to nie będzie spekulacja ani rąbek tajemnicy. No, proszę Państwa, bardzo aktywny, aktywny polityk. Y, oczywiście pan prezydent, y, dekompozycja obozu pisowskiego nieunikniona. Prezydent Duda będzie musiał tworzyć lub no, czy on zostanie zmuszony, to nieważne, wokół jego formację prezydencką. To jest, to znaczy, no, w oparciu o prezydenta i tak stworzą swoją formację, żeby dalej ściemniać. To jest, powtarzam, rzecz nieunikniona. Ardanowski, gdyby nie te problemy, jakie z pewnymi zarzutami, za, zarzutami stawianami, stawianymi politycznie, bo namotał, nabruździł sobie jako ten, ten minister w kilku akcjach takich, no, no po prostu jak jakiś neptyk. No i ma kłopoty oczywiście i wie, że określone instytucje, prokuratura tam e, prowadzą różne tak zwane postępowania, powiedzmy wstępne, przygotowawcze. Ma on tego świadomość i nie jest to żadne szantażowanie. Uważam, że tak czy owak skończy się to zarzutami i nieważne, czy jeszcze za tej władzy, zależnie ile ona będzie, jak nie, to będzie następna. Ale zwróćcie uwagę, pan Ardanowski jest w bardzo dobrej komitywie w ciekawym miejscu. I załóżmy, pan Ardanowski będzie miał postawione zarzuty. I co z tego? Po to jest prezydent, żeby ułaskawił kazus pana Kamińskiego, nawet jeśli się nie uprawomocni wyrok, i tak będzie ułaskawiony. Ja to, ja to nie przewiduję, jestem zupełnie tego pewien. To jest kwestia roku, dwóch, nie wiem. Tak sytuacja tam, Państwo będziecie to w najbliższym czasie widzieć. Oni wiedzą dokładnie, w co grają. Dlaczego? Dlaczego? Dlatego, bo oczywiście yy, moim zdaniem sprawy są bardzo poważne w stosunku pana ministra Ardanowskiego, ale śpiewka będzie bardzo prosta. Robił to w dobrej wierze, dla dobra, on ratował rolnictwo, oni tylko potrafią ratować. Podejrzewam, że w niedługim czasie pan Puda też będzie powoływał swoją radę. Z podobnych prawdopodobnie ludzi, bo innych nie ma. Zresztą w tych środowiskach rolniczych znakomita większość to reprezentantów, no nikczemność. Autentycznie znam tych ludzi z imion, nazwisk, wstyd mi. Nikczemność. Zresztą sytuacja naszego rolnictwa między innymi tak jest spowodowana. Dlaczego?
Bo znakomita ich większość to małe swoje interesiki, przy okazji chcę załatwić, później jeszcze powiem przy okazji jednego y, takiego lokalnego wojewódzkiego wydarzenia. I proszę Państwa, czy rady powołuje Duda, powołuje Puda? Ja rozumiem, że, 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 że opowiadają cuda, a rzeczą i tak naturalną, że rolnikom nic z tego się nie uda. Nic, bo to jest niemożliwe z tego tytułu, bo tacy aktorzy tej gry. I Puda, i Duda. Zobaczcie, jak się nawet interesujące, jakie podobieństwa, ale są faktycznie. Pod względem kretynizmu rolniczego niczym panowie się nie różnią, bo zielonego pojęcia nie mają y, o tym, o czym, o czym mówią. Jeżeli prezydent Duda mówi o rolnictwie, nie ma pojęcia. Jeżeli pan minister Puda mówi o rolnictwie, takoż samą pojęcia tego nie ma. Jest jeszcze jedno takie, takie istotne wydarzenie e, związane właśnie lokalnie, że tam gdzieś się obudzili rolnicy i puste chlewnie zauważyli. To prawda. Tylko ci sami rolnicy, bo puste chlewnie to w siedemnastym, osiemnastym roku było i w dziewiętnastym roku, nie dopuszczając, nie powodując przewagi pisowskiej, można było je powoli zapełniać. No ale jak się dało takie rządy i przewagę, no to i dzisiaj ten płacz, ten lament, te, to krokodyle łzy, kochani. Ale najgorzej, że ci rolnicy to Hanna Banana jest taki rolnik, Srebejko. Jak rządził ten PiS, był to taki Romańczuk, znany minister. Chodzili i obciągali za nim te garnitury ministerialne. Dlaczego? Bo chcieli robić interesa. Ja im tłumaczę, mówię, ludzie, nie załatwiajcie własnych, prywatnych spraw, bo w rolnictwie, jeżeli coś chce zrobisz, musisz załatwić ogólne, bo jest to zwykłe kuglowanie i takie same dziadostwo i niczym od tych złodziejskich ministrów się nie będziesz różnił. Nie. Nie. Zbawienie było, a zrobimy interesy, biznesy i tak dalej. No i, i to chyba świadczy o tym, o reprezentacji rolników i takim skundleniu. To jest zwykłe kundlostwo i pamiętajcie, że ta strona rządowa, która niczym się nie różni, to są też kundle, ale u władzy, widzi tego typu skundlenie, no to co, potrafi szanować, będzie szanować? <laughs> Nie, nie będą szanować. <laughs> Będzie sytuacja taką, z jaką mamy do czynienia. Powiem jeszcze ostatnio tak, tak, pan, pan, pan były przewodniczący, kolega Jarosław Sachajko, tak się zastanawiam, po cholerę jasną, tyle pracy tej rolniczej w kolegę tego włożyłem. Lubię go, nie ukrywam, ale zobaczcie, ta sama sytuacja. Ile ludziom można mówić? Płacze, mówi, że zniszczone jest właśnie gospodarka, gospodarstwo rodzinne, bezpieczeństwo żywnościowe i jednocześnie PiS popiera. Człowieku, Jeżeli ty płaczesz, odwołujesz się do tego elektoratu podstawowego twojego i zauważasz, i słusznie, że zauważasz, bo trudno tego nie zauważyć, no to jak dzisiaj możesz w imię jakich interesów popierać tych, którzy dokładnie to zrobili? To jest naprawdę schizofrenia partyjna, polityczna, a na dodatek powiem, no, że też co najmniej taka, taka, taki, taki rodzaj także skudlenia, bo inaczej tego się nie da, nie da nazwać. I teraz, no cóż, na horyzoncie niestety w dalszym ciągu przed Polakami, przed polskim społeczeństwem, bo rolnictwo to nie jest tylko problem rolników, czarne łuny. Czarne łuny. Groźny, groźny bardzo, groźny bardzo, kochani, kochani czas. Perspektywa, nadzieja, to, że część formacji politycznych może się opamięta, chociaż w niewielkim zakresie, ale nawet na bazie tych istniejących od roku czasu Konfederacja ma do czynienia z moim programem Narodowa Polityka Rolna w Służbie Suwerenności, który mówi o gospodarstwach rodzinnych. Nie pochylono się, przynajmniej do dnia obecnego, nad tym i, nie, i widzę, że zrozumienie jest niewielkie, ale różnego typu łazęgostwo korporacyjne już próbuje w ten nurt wniknąć, żeby opanować. Więc tutaj trzeba, kochani, bardzo dużo tego rozsądku, no i z naszej strony samoorganizacji, żeby rolnictwo nie było łupem, ścierwem do rozrywania sobie partyjnego, ale żeby faktycznie stanowiło taki konsensus dla wszystkich formacji politycznych, pewne jakiejś zgody, ale żeby to było, żebyśmy mogli do tego doprowadzić, to w pierwszej kolejności w rolnictwie trzeba przygotować godność reprezentacji politycznej. Bez tego, kochani, niestety, ale totalny upadek, a szczególnie gospodarstw rodzinnych, nas czeka.